Byłam w klasie maturalnej, gdy moje życie stało się wielką niewiadomą. Zastanawiałam się ciągle, czym jest X, a czym Y. Każdy mój dzień wyglądał tak samo. Dodawanie, mnożenie, nauka, myślenie. Nie dostrzegałam nawet nawiasu, jakim otaczał mnie mój młodszy brat.
Świetne podejście. Naprawdę kawał dobrej roboty. Aż miło korzystać z takich książek.
Wasze książki to książki ratujące życie. Dzięki.
Polecam całym sercem. Próbna na 20%. Prawdziwa na 70%.
Pewnego dnia to trudne równanie stało się wręcz oczywiste. Brakującą niewiadomą odnalazł ten mały szkrab.
www.jakzdaćmaturęzmatematyki.pl.